Łączymy się z Witoldem z Wrocławia. Halo, halo, słyszymy się?
Halo?
Halo, halo.
Cześć.
Przy telefonie Witold, tak?
Tak, to ja. Cześć.
Cześć, jesteś na wizji. Tu Gosia i Leszek.
Cześć.
Witam.
Ja chciałbym porozmawiać o takiej kwestii, ponieważ jeżeli dobrze pamiętam, to w którymś ze starych odcinków powiedziałeś, że nie zgadzasz się ze stwierdzeniem, że każdy człowiek rodzi się ateistą, prawda?
Tak, tak. Tak, to jest zawiły wątek strasznie. No?
Mhm. Tak. I czy to zauważ, że nigdy nie urodziło się jeszcze dziecko, którego pierwszymi słowami byłoby wyznanie jakiejś konkretnej wiary, które urodziłoby się z przekonaniem że istnieje jakiś konkretny Bóg. Czy to według Ciebie wystarczy, żeby nazwać to dziecko teistą?
Właśnie nie. Cieszę się, że o to dopytujesz, bo mam wrażenie, że chyba jeszcze na łamach tego programu nie wyraziłem się klarownie w tej materii. Więc jeśli pozwolisz, to odpowiem na ten wątek, dobra?
Oczywiście.
Nawiązując chociażby do takiego zjawiska, jak wchodzimy do ciemnego parku w nocy albo wchodzimy do ciemnej piwnicy w środku w nocy i boimy się, że tam może coś być. I każdy możliwy szelest uruchamia nasz system emocjonalnej reakcji, że to może być dla nas niebezpieczeństwo, czyli tam może być intencja, która chce zrobić nam coś złego. Czy to zwierzę, czy jakiś zły człowiek. Więc nawiązując chociażby do tego, mamy różne uwarunkowania ewolucyjne, które sprawiają, że właśnie dostrzegamy intencjonalne niebezpieczeństwa, które nam zagrażają, w większym stopniu niż one faktycznie tam są. Mamy bardzo mocno wyczulony chociażby ten czujnik niebezpieczeństw intencjonalnych. Jaka jest różnica? Jeżeli idziemy parkiem i poruszy się kamień, bo wiatr popchnął ten kamień, to raczej się nie przestraszymy. Ale jak ruszy się coś innego, co jeszcze nie wiemy, czy jest intencjonalne, czy nie, czyli to może być drapieżnik, może być ptak, może być złodziej, to dopóki nie mamy tego ocenionego, nasz mechanizm zaokrągla, że to może być coś intencjonalnie złego. Tym samym, chociażby na tym jednym przykładzie, widzimy, że jako ludzie nie mamy do końca racjonalnych mechanizmów oceniających nasze otoczenie, nasze życie, nasze relacje z obiektami ożywionymi bądź nie. I mamy ogromną skłonność do posiadania poczucia, że dookoła nas jakaś intencja może wobec nas coś chcieć.
Jasne, tak jak Bogumił właśnie z Lupy Sceptyka robił film o paternifikacji, czy o tym samym mówimy?
Tak, paternifikacja to też jest właśnie z tej branży zjawisko. I dorzucając kilka jeszcze tego typu uwarunkowań ewolucyjnych, mamy dość prostą mieszankę tych mechanizmów emocjonalnych, która nie sprawia czegoś takiego, że chodzimy po świecie, tylko i wyłącznie racjonalnie patrzymy, o, tam nie ma tygrysa, to się nie muszę bać, jestem sobie ja, sobie robię, co miałem robić i to otoczenie mnie nie martwi. Domyślnie mamy to martwienie się otoczeniem i nawet gdybyśmy byli na bezludnej wyspie, to dalej może na nas wyskoczyć rekin z wody, więc dziwna fala, dziwnie szumiąca już u nas uruchamia ten mechanizm. Więc to mam na myśli, mówiąc, że nie rodzimy się ateistami. Kiedyś tak uważałem. Nie rodzimy się ateistami, tylko jednocześnie nie rodzimy się teistami w znaczeniu rodzę się chrześcijaninem. Myślę, że dopiero gdy na te mechanizmy ewolucyjne tego naszego poczucia, często bojaźni, coś wokół mnie może chcieć wobec mnie coś złego. I szukam tego, szukam, aktywnie szukam. Bo lepiej jest to znaleźć, niż nie znaleźć i na przykład być zjedzonym przez tygrysa. Bardzo łatwo na te mechanizmy emocjonalne, ewolucyjne wpisuje się chociażby katolicyzm, chrześcijaństwo, bo wtedy religia definiuje ci, że te właśnie mechanizmy emocjonalne, które posiadasz, to znaczy, że jest Bóg dookoła, który cały czas ciebie obserwuje. To znaczy, że jest Bóg dookoła, który cały czas ocenia twoje zachowanie. Bardzo łatwo jest podpiąć się pod te mechanizmy ewolucyjne i to, na czym by mi bardzo zależało, to żeby zanim dojdzie do indoktrynacji religijnej dziecka w tak wczesnym wieku, byłoby świetnie, gdyby przez pierwsze, nie wiem, 18 lat życia w szkole przed maturą zrozumieć, poznać te mechanizmy stricte ewolucyjne, biologiczne tych mechanizmów, jakie mamy, a jeżeli potem ktoś z komunikatem religijnym jest w stanie jeszcze do tego dorzucić tą warstwę, to znaczy, że Bóg jest wokół ciebie cały czas, no to może to się uda, ale szczerze wątpię.
Tak, bo właśnie myślę, że ty w dużej części powiedziałeś to, co ja myślę na ten temat. Właśnie sporządziłem sobie tutaj notatki. Moja właśnie myśl była taka, że wiele ludzi rodzi się ze skłonnością do przeróżnych nieracjonalnych przekonań, nieracjonalnych już z punktu widzenia człowieka dorosłego, że na przykład przyrodą rządzą jakieś bliżej nieokreślone siły, Bo tym jest łatwo sobie tłumaczyć rzeczywistość, że są jakieś nadprzyrodzone siły, które wpływają na świat, które światem rządzą. I na przykład też tak jak ty mówiłeś, że potem do takiego człowieka przychodzą zorganizowane religie i sprzedają mu opakowanie do tego wszystkiego, opakowują to wszystko w tych konkretnych bogów i sprzedają mu do tego jeszcze instrukcję obsługi. Że słuchaj, te siły, które rządzą światem, to są nasi bogowie, my o nich dużo wiemy, my wiemy, jak się z nimi porozumieć, my ci możemy tutaj zaproponować instrukcję, jak się z nimi dogadywać, co zrobić, żeby być z nimi w dobrych relacjach, jak sprawić, żeby oni ci pomogli i my tu jesteśmy kluczem, bądź nam posłuszny, zapłać nam, słuchaj się nas, to na tym zyskasz. Czy na przykład patrzysz na to w ten sposób, że stąd może wynikać sukces religii?
Tak, tak. Przede wszystkim te przykłady, o których mówisz, mają miejsce indoktrynacyjnie od bardzo wczesnego wieku, więc zanim jest ten młody człowiek pozna te mechanizmy, dowie się o nich coś z perspektywy nauki, zanim nauczy się dystansować do tego poczucia strachu, bo to poczucie strachu w ciemnym lesie w środku w nocy będzie mi towarzyszyć do końca życia. Tylko to, co się zmieniło, to że gdy mam ten impuls, boję się w ciemnym lesie, bo coś może być albo nie, staram się cały czas siebie uspokajać. Leszek, masz latarkę, dopóki nie zobaczysz faktycznie, że na mnie biegnie zwierzę, albo na mnie biegnie złodziej, albo coś, to staram się po prostu uspokajać te wewnętrzne systemy strachu, a tak jak mówisz, strasznie mnie denerwuje, kiedy tak wiele najróżniejszych religii żeruje na tych mechanizmach, żeruje na tym, że mamy ten pewien poziom strachu, doszukiwania się intencjonalności dookoła przez całe życie i ta perspektywa religijna definiuje ci to, że to dobrze, żebyś się bał, bo mogą być konsekwencje chociażby po twojej śmierci, więc nie bagatelizuj tego poczucia strachu, bo jest ono uzasadnione, nie? To jest coś, co mnie dogłębnie denerwuje.
Jasne i właśnie tak też mam taką myśl, że zamiast małe dzieci pchać w teizm, bo małe dzieci wiadomo są bezkrytyczne, tak jak o tym mówiliście z Karolem Fiałkowskim, to żeby przede wszystkim ludzi uczyć już od szkoły krytycznego, sceptycznego myślenia, bo nawet jeżeli ktoś decyduje się być teistą, to żeby umiał to udowodnić, a nie dlatego, że jestem, bo tak mi mama kazała, czy że nie wolno mówić, że nie wierzę, na tej zasadzie.
Ja myślę, że też Karol to fajnie powiedział w taki sposób, że można komuś przedstawić jakąś religię jako po prostu jedną z wielu propozycji, która jest. I te propozycje są, można je przeanalizować, jakąś sobie wybrać. Ja pamiętam, że teraz już nie pamiętam niestety numeru odcinka i imienia osoby, ale pamiętam, że kiedyś Lechu zadzwonił do was chyba w drugim sezonie Ktoś, kto był ateistą i mówił, że właśnie jego wychowywał dzieci w takim duchu, żeby same sobie coś wybrały tak jak chcą. Te dzieci chodziły na religię. Chyba zdaje się, że potem część, zdaje się też tam córka potem z tej religii zrezygnowała, ale generalnie było to wychowanie w takiej otwartości do różnych idei i ja myślę, że to jest całkiem, całkiem rozsądne.
Mhm, jasne, jasne, jak najbardziej. No to <laughs> dzięki bardzo, bo chciałem głównie zapytać Leszka o tę kwestię, jak on to widzi. Myślę, że już mi to wyjaśniłeś. Także dzięki wam bardzo za rozmowę. Nie zajmuję więcej czasu.
Dzięki śliczne. Bądźmy w kontakcie.
Dzięki, do zobaczenia.
Trzymaj się. Cześć.